Uwaga, materiał jest lepiej odbierany, gdy jest się naprutym jak diabli. W tysiąc pięćset pięćdziesiątym drugim roku w Augsburgu pojawił się manuskrypt o osobliwym pochodzeniu, urzekający czytelników ekstrawaganckimi i osobliwymi ilustracjami. Ja postanowiłem je dla was zanimować, aby wyglądały, jakby ktoś je namalował na jeszcze większym kwasie. Te żywe obrazy przedstawiały szeroki wachlarz niezwykłych zdarzeń, od zjawisk niebieskich, takich jak spadające gwiazdy i niszczycielskie powodzie, po plagi szarańczy i potworne stworzenia. Ilustracje obejmowały opowieści ze starożytnego folkloru, Starego Testamentu i Księgi Objawienia, przedstawiając niesamowite wizje, które przedstawiały zbliżającą się zagładę i katastrofę. Podczas gdy temat apokalipsy i zbliżającego się końca dni nie został zaniedbany, manuskrypt oferował również przebłyski nadziei pośród ciemności, na przykład rozświetlenie Ziemi spadającym meteorytem. Niektóre ilustracje mogą dezorientować, większość z nich świadczy o wyjątkowej i pomysłowej naturze dzieła, wywołując mrożące krew w żyłach, a jednocześnie intrygujące wrażenie. Jeśli chcecie zobaczyć, jak to jest być na kwasie, nie zażywając L S D, dołączcie do mnie w tej eksploracji Księgi Cudów, która zapowiada się na podróż podobną do renesansowego tripu na kwasie. Pierwotnie zatytułowany Augsburska Księga Cudownych Znaków, manuskrypt przeszedł zmianę nazwy w dwa tysiące trzynastym roku, kiedy został przetłumaczony i opublikowany w języku angielskim, francuskim i niemieckim, stając się znanym jako Księga Cudów. Choć Księga Cudów nie jest być może właściwą nazwą. Księga biblijnych dram i rzeczy, których nie rozumiemy, może być lepszym tytułem. Cóż, wielu ludzi, a zwłaszcza ateistów i agnostyków, wierzy, że Bóg nie przemawia już do ludzi, tak jak rzekomo czynił to w czasach Starego i Nowego Testamentu. Nic dziwnego, patrząc jak wyglądają niektóre ilustracje z tej książki, także stwierdziłbym, że autora chyba Bóg opuścił. A propos autora, tożsamość twórcy manuskryptu pozostaje nieznana. Oczywiście jest, że posiadał on żarliwą pasję do zbierania jednych z najbardziej osobliwych dzieł sztuki z epoki średniowiecza. Te urzekające ilustracje oferują nam wgląd w szesnastowieczną Europę i jej rosnącą fascynację niezwykłymi znakami uważanymi za wiadomości od sił wyższych. Jednak koncepcja interpretowania znaków i przewidywania przyszłości nie jest niczym nowym. W całej historii różne cywilizacje podtrzymywały tradycję omenów i proroctw. Na przykład starożytna Grecja badała zachowanie ptaków i korelacje między zmianami atmosferycznymi a nadchodzącymi wydarzeniami, o czym świadczą dzieła Homera. Polska natomiast wykorzystywała i wykorzystuje po dziś dzień silne prorocze zdolności wróżbity Macieja i Jasnowidza Jackowskiego. Podobnie sama Biblia jest pełna proroczych fragmentów. Manuskrypt rozpoczyna się bez jakiegokolwiek wstępu, to jest bez dedykacji, przedmowy czy spisu treści. Ambitnie patrząc, do jakiej grupy docelowej księga była kierowana. Księga Cudów rozpoczyna się od scen ze Starego Testamentu, przedstawiając dobrze znane historie, takie jak Arka Noego i katastrofalny potop, który ogarnął ziemię, czy ogniste zniszczenie Sodomy i Gomory. Zawiera również inne, mniej katastrofalne sceny, takie jak enigmatyczna wizja Ezechiela. Wizja ta jest surrealistycznym spojrzeniem na tron Boga któremu towarzyszą dwa osobliwe stworzenia. Po lewej stronie znajduje się skrzydlata hybryda z głowami ludzi, orłów, wołów i lwów, a po prawej zazębiające się pierścienie z oczami wzdłuż zewnętrznych krawędzi, znane w języku hebrajskim jako opafim lub koła. Jest to jedno z rodzajów aniołów. Ich nienaturalny wygląd ostro kontrastuje z ich postrzeganą świętością, być może z powodu ich wielu głów i oczu, co czyni je niesamowitymi, ale rzekomo boskimi. No chyba u Lovecrafta. Te enigmatyczne anioły zajmują królestwo poza ludzkim zrozumieniem. Poza scenami biblijnymi księga rejestruje znaki i znaki obejmujące całą historię aż do stosunkowo współczesnego roku tysiąc pięćset pięćdziesiątego drugiego. Mentalnie nawet bardzo. Wiele z nich przedstawia klasyczne omeny zagłady, sugerując wątek niepokoju na przestrzeni wieków. Znaki od bóstw, takie jak tęcze i grzmoty, miały zarówno pozytywne, jak i negatywne interpretacje. Rzymianie postrzegali grzmoty jako zwiastun czegoś, co ma nadejść, ale w pozytywnej formie, jak na przykład cuda. Grecy postrzegali je głównie jako znaki nieszczęścia i katastrofy, takie jak znak tęczy na placu Zbawiciela dla warszawiaków w Ortalionach. Mamy czwarty wiek. W sensie nie naprawdę. Naprawdę mamy dwudziesty pierwszy wiek. To taka zagrywka stylistyczna, aby wczuć się w czasy, w których Julius Obeskenes opracował Księgę Procudów, dokumentującą wydarzenia od dwieście czterdziestego dziewiątego roku przed naszą erą do jedenastego roku przed naszą erą. Księga ta pojawiła się ponownie w okresie renesansu w Europie, w czasie gdy Kościół był podzielony na katolików i protestantów, znanym jako okres reformacji. Propaganda obu stron starała się wykorzystać znaki od Boga, aby wesprzeć swoje poglądy i wierzenia, a rosnąca fascynacja proroctwami i boskimi znakami przyczyniła się do tego zjawiska. Biblijne proroctwa, niczym scenarzyści klanu, wywarły ogromny wpływ na społeczeństwo. Augsburska Księga Cudów wzięła przykład z biblijnego podręcznika, zaczynając od Starego Testamentu i kończąc na Objawieniu. Ale wyobraź sobie, że dopiero w piętnastym i szesnastym wieku podobne dzieła powróciły do Europy. Sebastian Brant, prawdziwy trendsetter, pisał soczyste opowieści o wszystkim, co tajemnicze, potworach czy dziwnych wydarzeniach na niebie. Można by tak wymieniać i wymieniać. Potem ludzie zaczęli kompilować te dziwne znaki w rękopisy, jakoby to była kolekcja największych hitów. Europa Środkowa nieco się zaniepokoiła tymi osobliwymi zdarzeniami, obwiniając za nie nowo odkrytą fascynację astrologicznymi przepowiedniami. Zgadnij, że gwiazdy knują naprawdę straszne rzeczy. Ówcześni autorzy uważali, że mogą przewidzieć wydarzenia na świecie, badając gwiazdy i dostrzegając komety. W miarę jak gazety ilustrowane i gazety informacyjne zyskiwały na popularności, obrazy te rozprzestrzeniały się jak pożar. W tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym roku George Gluckenden opublikował artykuł przedstawiający coś, co ludzie nazywali dziką sceną niebieską w pobliżu Konstantynopola. Wyobraźcie sobie rycerza w zbroi z trzema głowami, słońce w koronie, księżyc i gwiazdę. A, i rycerz trzyma pannę ze skrzydłami zamiast ramion, dolnymi częściami lwa i wężowatym ogonem. I uwaga, dama stoi na tarczy z wielkim W, Niektórzy twierdzą, że może to być związane z zorzą polarną lub jakimś wydarzeniem pogodowym, ale to tylko jedna z tych dziwacznych rzeczy, które można znaleźć w Księdze Cudów. Tak więc te szerokie arkusze zwykle podążają za pewnym schematem. Najpierw jest zdjęcie, potem szybki opis tego, co się dzieje, próba wyjaśnienia tego, nawet jeśli zwykle się to kończy niejasno, a następnie powrót z powrotem do niepewności, jakby tylko Bóg mógł to naprawdę rozgryźć. Aha, i zawsze przypominają ludziom, że pokuta może ich po prostu uratować. To jak bardzo uproszczona wersja tego, co znajduje się w Księdze Cudów. Ale biorąc pod uwagę to wszystko, zagłębienie się w samą książkę brzmi jak plan. Po co w ogóle była ta książka? Po co zawracać sobie głowę zbieraniem i rysowaniem tych wszystkich obrazków? Cóż, Księga Cudów to w zasadzie zbiór opowieści i opisów szalonych znaków, które pojawiały się na przestrzeni dziejów. Zaczyna się od opowieści ze Starego Testamentu, przechodzi przez czasy starożytne i średniowiecze, a kończy się niebiańskimi znakami z Księgi Objawienia. Twórca tej księgi miał na celu zebranie wszystkich znaków od początku cywilizacji do samego końca, zasadniczo tworząc jeden ogromny zbiór znaków prowadzących do ostatecznego wydarzenia – apokalipsy. W tamtych czasach było to duże zmartwienie. Były to czasy, gdzie dwie dominujące pokojowe religie toczyły ze sobą wojny, więc dobrze się złożyło, że była książka, która trzymała pospólstwo za mordy. Niech się boją, tak jak dwudziestosiedmiolatka boi się nastoletniej ciąży. Zaczynając od Starego Testamentu, początkowe historie są dość znajome. Wielki potop, w którym Arka Noego walczy z chaosem, a ludzie i zwierzęta walczą o przetrwanie. Następnie pojawia się kultowa podwójna tęcza, symbolizująca Bożą obietnicę. Pojawiają się również znaki zodiaku, reprezentujące miesiące w roku. Ale ten pokój jest krótkotrwały, ponieważ nadchodzi zniszczenie Sodomy i Gomory. Bóg pali te miasta z powodu ich niegodziwości. Wiele z tych starotestamentowych ilustracji to wizje proroków uwieczniające te intensywne chwile. Wielkie wyjście Eliasza do nieba na rydwanie i wizja Daniela o czasach ostatecznych, w której cztery symboliczne bestie morskie reprezentują królestwa, które mają zostać zastąpione przez Boże rządy, to trochę intensywne rzeczy. Wizja Ezechiela kończy część dotyczącą Starego Testamentu. Teraz przechodzimy do części dotyczącej starożytności, gdzie sprawy przybierają dziwaczny obrót. Chodzi o incydent ze złotą kulą, rzymską kulą ognia z siedemdziesiątego szóstego roku. Wyobraź sobie to. Złota kula pojawia się na rzymskim niebie. Opada, toczy się po ziemi, a następnie nagle unosi się z powrotem, blokując wschodzące słońce. Potem wybucha wielka rzymska wojna domowa. Ten obraz jest dowodem na to, że nie jesteśmy gotowi na kontakt z lombaksami. Ówcześni uczeni nie mogli się zgodzić co do tego, co widzieli. Niektórzy twierdzili, że była to spadająca gwiazda, podczas gdy inni opisywali ją jako ogniste kule, nocne słońca, a nawet pochodnie. Kosmiczna debata. Około trzydzieści lat temu NASA podjęła próbę wyjaśnienia tego dzikiego wydarzenia, ale nie mogła ustalić, czym było to U F O. Większość zgodziła się, że mogła to być meteorytowa kula ognia, ale nie potrafili wyjaśnić, w jaki sposób dotknęła Ziemi, a następnie wystrzeliła z powrotem w górę. Czasami meteoryty spadają i płoną tak jasno, że wyglądają jak świecąca kula, ale to lądowanie i start. Jeśli znacie obiekt lub przedmiot, który potrafi zacząć lecieć, a następnie wylądować i ponownie polecieć, dajcie znać w komentarzu. Księga Cudów obfitowała w ilustracje związane ze Słońcem. Weźmy na przykład złoty krąg wokół Słońca w pierwszym roku przed naszą erą, gdzie w Rzymie w dniu narodzin złoty krąg otaczał Słońce przez cały dzień.
Istnieje również przedstawienie świątyni pokoju i posągu Romulusa, które rozpadają się. Być może jest to znak nadchodzących trudnych czasów. W dziewięćset trzydziestym ósmym roku naszej ery Wenecja stanęła w obliczu dziwnej fali nagłych zgonów. Można by rzec, że nastroje w mieście przybrały martwy punkt. Zanim te niesamowite zgony nawiedziły Wenecję, miejscowi twierdzili, że słońce poci się krwią. Ponury znak, który oznaczał tylko kłopoty. A jeśli lubisz słońca o twarzach rodem z horroru, Księga Cudów jest dla ciebie. Sprawdź historię pięciu synów Lipska, w której dwudziestego pierwszego marca pięćdziesiątego pierwszego roku w Lipsku pojawiło się pięć słońc, czego świadkami było wielu wiarygodnych ludzi. Jeśli chodzi o rzeczy na niebie, zwykle mówimy o zwykłych podejrzanych – słońcu, księżycu, gwiazdach, kometach i trudnej pogodzie. Niektóre z nich mogą być przesadzone lub wymyślone na nowo, ale jest też kilka wizji i dziwacznych rzeczy, które po prostu nie pasują do niebiańskiego rachunku. Na przykład w tysiąc pięćset pięćdziesiątym trzecim roku nad Strasburgiem pojawiła się wizja zakrwawionego szermierza strzegącego ognistej fortecy przed konną armią. Jest to dowód, że już w szesnastym wieku mieli efekty specjalne gotowe, aby nakręcić lądowanie na Księżycu. Czy ktoś jeszcze wierzy NASA? Śnieg spadł na Mediolan dwanaście razy z rzędu, także ludzie popadli w rozpacz i nikt nie był w stanie pójść i zobaczyć się z kimkolwiek innym. Śnieg pokrył niektóre domy, drzewa i tak dalej. Ech, jak to okropnie brzmi. Zupełnie jakbym się naśmiewał. Wypowiem to w łacinie. Śnieg pokrył niektóre domy, drzewa, et cetera. A co do samego śniegu, nie powiedziałbym, że to było takie tragiczne, zwłaszcza patrząc na obecną pogodę. A to wygląda jak renesansowa wersja odcinka kosmicznego sitcomu. Wyobraźmy sobie Jana, jakiegokolwiek chcecie, to i tak nie ma najmniejszego znaczenia. Siedzącego w swoim średniowiecznym salonie i przeglądającego niebiańskie kanały telewizyjne, gdy nagle niezapowiedzianie wpada do niego anielska gwiazda. Anioł, starając się wyglądać nonszalancko z aureolą, która ciągle się ześlizguje, przekazuje pewne nieziemskie wieści z całym dramatycznym rozmachem dziennej opery mydlanej. Tylko dlaczego w tle widać Empire State Building? W tysiąc pięćset trzydziestym szóstym roku nad Medyną w Hiszpanii przedstawiono bitwę na niebie, ale nie taką epicką. Jest to raczej niebiańska bójka między trójką dzieci, która jest jednym z dziwniejszych i zabawniejszych fragmentów książki. Osobiście zgadzam się, że wygląd tych dzieci jest nieco niepokojący. Ten obraz, znany jako Krwawa Fontanna, w tysiąc pięćset pięćdziesiątym roku przenosi artystyczną kreatywność na zupełnie nowy poziom. Wyobraź sobie scenę prosto z surrealistycznej, renesansowej fantazji. Jest fontanna nie z wody, ale z krwi. Wyobraź sobie ozdobne kamienie rzeźby przedstawiające anioły o zakłopotanych wyrazach twarzy i zwierzęta wyglądające na całkowicie zdezorientowane, jakby natknęły się na najdziwniejszą chłodnicę wody w kosmosie. Centralnym elementem jest oczywiście sama fontanna, tryskająca krwią zamiast zwykłego orzeźwiającego płynu. Być może w pobliżu znajduje się średniowieczny hydraulik drapiący się po głowie, próbując rozgryźć niebiańską hydraulikę. Postacie otaczające ten karmazynowy spektakl mogą wahać się od zaciekawionych mieszczan po zakłopotanych świętych, z których każdy reaguje mieszanką przerażenia i rozbawienia.
Księga Cudów dokumentuje pewne zdumiewające wydarzenia, takie jak rzekome pomnożenie słońca na pięć nad Lipskiem w pięćdziesiątym pierwszym roku. Ilustracja przedstawia słońce z jasnym, świecącym pierścieniem, po którym następuje oczekiwane następstwo. Niektóre obrazy przedstawiają niesamowite aureole i widmowe pierścienie rozświetlające niebo. Co ciekawe, podobne relacje istnieją również poza książką, na przykład obraz z tysiąc pięćset trzydziestego piątego roku przedstawiający pierścienie nad Sztokholmem w Szwecji. Te niebiańskie aureole znane są jako słoneczne psy i są rzeczywistym zjawiskiem atmosferycznym. Powstają, gdy kryształki lodu w atmosferze załamują światło słoneczne, tworząc niesamowity efekt aureoli. Na przestrzeni dziejów psy słoneczne często wywoływały wiarę w boską aktywność. Nic dziwnego, biorąc pod uwagę nasze ograniczone zrozumienie nauki o atmosferze w tamtych czasach. Jednak nie wszystkie wydarzenia można wyjaśnić racjonalnie. Ten obraz lubię nazywać The Celestial Battle Royale – Lwy nad Glarus, tysiąc pięćset czterdzieści siedem. Bo nic tak nie mówi o niebiańskiej interwencji jak eskarda majestatycznych lwów szybujących nad malowniczym szwajcarskim miasteczkiem. W tym renesansowym arcydziele bóstwo uznało, że Glarus potrzebuje nieco więcej emocji, tak więc wejście majestatycznych lwów szybujących w chmurach, tak więc mamy tu wejście majestatycznych lwów szybujących w chmurach, jakby brały udział w przesłuchaniu do lwiej wersji Top Gun. Można niemal usłyszeć Kennego Logginsa grającego w tle, gdy te niebiańskie koty wykonują beczki i wykonują precyzyjne manewry. W międzyczasie dobrzy ludzie z Glarus są prawdopodobnie na dole, tocząc swoje przyziemne, średniowieczne życie, pełne głodu, bólu i cierpienia. Nagle zdają sobie sprawę, że zapomnieli uwzględnić obserwację lwów w swoim codziennym planerze. To jak kosmiczny żart, w którym niebiosa postanowiły urozmaicić wszystko szczyptą leońskiego uroku. Ten obraz jest w zasadzie renesansową kontynuacją Króla Lwa, a Glarus jest niczego nie podejrzewającym Simbą w tym niebiańskim dramacie. Lwy z ich królewskimi grzywami i szybującymi wybrykami zamieniają tę niebiańską bitwę w majestatyczny cyrk. Jakbyście byli za głupi, to Glarus to miasteczko w Szwajcarii. Przeskakując do siedemnastego maja tysiąc pięćset pięćdziesiątego drugiego roku, w Dordersie kolosalna burza uderzyła tak mocno, że ludzie myśleli, że nadszedł dzień sądu. Przez pół godziny padał potężny, kilkukilogramowy grad, pozostawiając po sobie mrożący krew w żyłach smród. Pozostając w Holandii, w sierpniu w tysiąc pięćset czterdziestym szóstym roku Mechelen stanęło w obliczu czegoś, co określa się jako boski znak. Ogień spadł z nieba na budynek, w którym przechowywano aż czterysta ton prochu strzelniczego. Wyobrażasz sobie tę panikę? Mało brakowało, a doszłoby do katastrofy. W tysiąc pięćset trzydziestym trzecim roku nad Czechami pojawił się widmowy koń z mglistym jeźdźcem. Był to szczególnie dziwny rok dla mieszkańców Czech. Eksplozja w Mechelen była tak potężna, że połowa miasta została zwęglona. Katastrofa o kolosalnych rozmiarach. A cztery lata wcześniej w Augsburgu uniknięto kuli, gdy w górze utrzymywał się pożar nieba. Ten ognisty spektakl został opisany jako niebiański płomień. Ryczący jak ogromny kocioł wśród chmur o północy. Jest to ognista pochodnia, którą można dostrzec na okładce książki opisującej wydarzenia z tysiąc dziewiątego roku naszej ery. W opowieści tej słońce gaśnie, prawdopodobnie w wyniku zaćmienia. Księżyc staje się krwisto-czerwony, pewnie z powodu odrodzenia się mopków w królestwie Hyrule, a następnie dochodzi do potężnego trzęsienia ziemi, w którym z niebios spada ogromna pochodnia. Po tym chaosie niszczycielski głód uderzył w Niemcy i Włochy, pochłaniając wiele istnień, na pewno więcej niż oszczędziło.
Niesamowite jest to, że krwawe księżyce i zaćmienia pojawiają się wielokrotnie w Księdze Cudów, a po nich zawsze następuje trzęsienie ziemi. Oczywiście w tamtych czasach bycie świadkiem całkowitego zaćmienia księżyca, podczas którego przybiera on czerwonawy odcień, nie było niczym niezwykłym. Ale wyobraź sobie, że żyjesz tysiąc lat temu i nagle widzisz, jak słońce ciemnieje, a księżyc zmienia kolor na czerwony. Całkowicie zrozumiałe, że wpadasz w panikę i myślisz, że to koniec świata. Trwają badania nad związkiem między zaćmieniem księżyca a trzęsieniem ziemi, ale panika związana z takimi niebiańskimi wydarzeniami ma sens, biorąc pod uwagę okoliczności. Jeśli chodzi o ilustrację potworów w Księdze Cudów, rok tysiąc pięćset trzydziesty trzeci był rokiem smoków. Ludzie donosili, że widzieli koronowane smoki szybujące po czeskim niebie, a później tego samego roku smoki latające wieczorem. A potem są te dziwaczne stworzenia. Cudowna kura i ryba, przedstawione jak potwory. Po lewej czworonożna kura, która niestety zmarła wkrótce po urodzeniu, a po prawej coś, co wygląda jak hybryda człowieka i ryby złowiona w duńskim morzu i przewieziona do Kopenhagi. Plotki głoszą, że jest to Dagon wykorzystany później przez Lovecrafta w jednym ze swoich opowiadań. Rzeczywiście dziwne czasy. No dziś czasów nie ma. szesnasty wiek wydaje się być centrum potworów. W tysiąc pięćset trzydziestym czwartym roku weneccy rybacy złapali cudowne stworzenie, które ostatecznie zostało namalowane w mieście. Patrząc na ilustrację, jest ona bardzo podobna do hydry. Mowa o wężu morskim w prawdziwym życiu. Jest też potwór Salzburga. Schwytany przez myśliwego biskupa w pobliskim lesie, ten włochaty czwonoróg miał ludzkie rysy twarzy i brodę, a także wredne pazury i szare futro. Brzmi to trochę jak wczesna wersja Krampusa, zwłaszcza biorąc pod uwagę jego austriacką lokalizację. Jednak niektórzy bardziej zrównoważeni ludzie uważają, że mógł to być leniwiec. Dość dziki, biorąc pod uwagę, że leniwce zwykle przebywają w lasach deszczowych Ameryki Środkowej i Południowej. Nie można też nie wspomnieć o potworze z Tybru, stworzeniu znalezionym w rzece Tyber w pobliżu Rzymu tuż po powodzi. To dopiero niespodziewani wodni goście. Ciekawi mnie tylko, jak szybki autofokus mieli w obiektywie, aby tak pięknie uchwycić te stwory do książki. Stworzenie przypominające chimerę, ludzki tułów, głowa osła, twarz na plecach i ogon węża. Nie chcę wiedzieć, co to była za orgia. Rysunek wydaje się być inspirowany przez Łukasza Kranisza starszego, znanego renesansowego artystę, takiego kusego. Jego szkice wykazują uderzające podobieństwo, chociaż Kranisz nigdy nie wspominał o żadnych potworach z powodzi w swoich pracach, a tym bardziej o malarzu z Wilkowej. Być może dlatego, że był pochodzenia czeskiego, a jak wiemy, Czesi dostępu do morza nie mają. Jego sztuka pojawiła się w gazecie zatytułowanej The Papal Ass, będącej satyrycznym uderzeniem w papieża i jego mnichów. Została ona oznaczona jako protestancka propaganda podczas reformacji, przedstawiająca papieża jako demoniczną kozę. Niezły skandal. A potem w październiku w tysiąc pięćset dwudziestym siódmym roku w Westrich w Niemczech pojawiła się kometa, ale nie była to zwykła kometa, prawda? Wygląda na to, że w tym niebiańskim wydarzeniu jest coś więcej niż mogłoby się wydawać. Ta kometa nie była zwykłym widokiem, była bardzo długa i miała niesamowity żółtawo-czerwony odcień, jak krew rozcieńczona wodą. Z przodu ludzie widzieli coś, co wyglądało jak ramię trzymające miecz gotowe do zadania ciosu, ale uwaga, na czubku miecza znajdowały się trzy gwiazdy, a z nich wypływało coś dłuższego niż sama kometa. Dziwne, prawda? Przecież to wygląda, jakby A I to robiło.
A może robiło, patrząc na czasy, w jakich powstawała książka, pewnie mieli bardzo słabo rozwiniętą sztuczną inteligencję. Kiedyś komety były prawdziwymi, tajemniczymi widowiskami, przemierzającymi niebo. Nic dziwnego, że przerażały ludzi. Następnie przewracamy stronę i voilà, ta sama scena, ale z kilkoma poprawkami. Zamiast jednego wielkiego miecza było mnóstwo małych, a te długie smugi były teraz podejrzewane o bycie oszczepami. Strach przed nieznanym sprawiał, że ludzie kojarzyli je ze scenariuszami zagłady i kataklizmami. Były one ostatecznym złym omenem, często sygnalizującym zbliżającą się katastrofę. Oprócz tych kosmicznych lęków, Księga Cudów maluje również klasyczne apokaliptyczne sceny. Potężne powodzie, trzęsienia ziemi, roje szarańczy i wszelkiego rodzaju klęski żywiołowe. Księga Cudów kończy swoje apokaliptyczne wizje relacjami z Księgi Objawienia. Po pierwsze, przybycie czterech jeźdźców wyznacza scenę, po której następuje otwarcie pieczęci piątej i szóstej. Siedmiu aniołów otrzymuje trąby, a kiedy pierwszy z nich dmucha w trąbę, jest to niezwykłe widowisko. Grad krwi i ognia, spalający jedną trzecią ziemi w płomieniach. Apokaliptyczne obrazy w najbardziej intensywnym wydaniu. Opisy z Księgi Objawienia stają się bardzo intensywne. Kiedy trzeci anioł zadał w trąbę, spadła gwiazda o nazwie Piołun, czyniąc jedną trzecią ziemskich rzek gorzkimi i śmiertelnymi dla tych, którzy z nich pili. Następnie trąba czwartego anioła zmniejszyła jedną trzecią świata słońca, księżyca i gwiazd, pogrążając świat w ciemności. A kiedy piąty anioł zadał w trąbę, ziemia została opanowana przez szarańczę przerażającą plagę. Ale to nie koniec. Kiedy szósty anioł zadał w trąbę, czterech aniołów zostało uwolnionych, aby zabić jedną trzecią ludzkości. A potem wyobraź sobie tę scenę. Siedmiogłowy potwór wyłania się z morza w towarzystwie Antychrysta. Co szokujące, wśród modlących się i witających tę istotę znajduje się wizerunek papieża, biskupów i innych osób w strojach katolickich. Wielu dostrzega podobieństwa z potworem z Tybru, co umacnia podejrzenia, że twórca książki mógł być protestantem. Obraz tego z pewnością wzbudza kontrowersje. Książka kończy się utworem zatytułowanym Upadek Babilonu, przedstawiającym miasto jako symbol grzechu, demonów i zła. Anioł ogłasza upadek Babilonu, niesamowity finał, który zawiera w sobie lęki i wierzenia minionych wieków. W całej Księdze Cudów powracającym tematem jest strach przed nieznanym. Dziś dzięki postępowi naukowemu nasze zrozumienie jest znacznie szersze. Przewidujemy zaćmienia, pokazy meteorów stają się ekscytującymi wydarzeniami i rozumiemy przyczyny klęsk żywiołowych. Jednak po odjęciu tej wiedzy pozostają nam wydarzenia, których nie da się wyjaśnić. Strach ten znalazł ujście w sztuce chrześcijańskiej, takiej jak Księga Cudów, w której tajemnice te zostały zracjonalizowane jako znaki od Boga. Opowiadały one historię o zbliżającym się sądzie i zagładzie, oferując wyjaśnienia dla niewytłumaczalnego. Podczas gdy powiedzenie, że te wydarzenia sygnalizowały koniec świata, mogło być bardziej przerażające niż niewiedza. Istnieje dreszczyk emocji związany z kosmicznym horrorem i nieznanym. Może to być równie przerażające, ale dla niektórych dziwnie urzekające. Strach i fascynacja często idą w parze. To tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Co sądzicie o tych ilustracjach? Dajcie znać w komentarzu poniżej. Wbijajcie też na serwer Discorda Odlewni Opowieści, gdzie możecie sobie popisać na przeróżne tematy. Od alkoholizmu po tematy o femboyach, po... A i tam takie różne inne dziwne rzeczy ludzie piszą. Ale na ogół jest fajnie.